Cześć, witajcie w kolejnych luźnych wrzutach, znowu będących rozważaniami na temat przygotowań do prowadzenia wewnętrznego wroga pod tytułem Heretycki Wróg. I ten heretycki wróg to już właśnie doczekał się swojej piątej odsłony, nawet spojrzałem przed chwilą, poprzednia miała, była nagrywana no, prawie dwa miesiące temu. W sumie nagrywa, nagrywana to mogła być nawet dwa miesiące temu. Potrzebowałem trochę odpoczynku od tego projektu, ale wracam z ważnym ogłoszeniem, ponieważ, tak jak zapowiedziałem wtedy, przesuwamy się już bardziej z kierunku tego mgławicowego meta warhammerowego do kwestii tego, jak będzie wyglądała ta kampania i jak będzie wyglądała ta gra. Powoli, że tak powiem, zbieramy grupę graczy. Przygotuję, przygotowuję jakby pitch tej kampanii i teraz elementem tego pitchu chcę się właśnie z Wami podzielić. Będzie on ze wszechmiar heretycki, jak nazwa zresztą samego tego vloga. I o co tu chodzi? To heretycki wróg będzie tym się różnił od wewnętrznego wroga, że podjąłem decyzję, że gracze będą grać kultystami chaosu. Stąd tytuł o kultystach. Chociaż nawiązanie o, kul- o kultystach jest również, odnosi się do tekstu popełnionego kiedyś przez Trzewika w w ramach cyklu Jesienna Gawęda. I teraz oczywiście wszyscy powiedzą, co to za gra, jaki to ma związek z kampanią, że to jest, jak można zagrać kultystami chaosu. I właśnie dla mnie jest to pewne wyzwanie kreatywne, ale dla mnie jest to też zapoznanie się z istotnym elementem <clears throat> Warhammera, jakim jest chaos i spojrzenie na z drugiej strony na kwestię tych kultów, to znaczy jak mogłoby wiarygodnie przebiegać to, że te kulty mają taki zakres i takie zdolności, jakie mają na przykład właśnie w wewnętrznym wrogu w ramach swojej jakby działalności jako antagoniści. Albo jakie cechy doprowadziły do tego, że Ignacy Trzewiczek mógł popełnić taki tekst jak o kultystach, czy o kultach może, gdzie on mówi, gdzie opisuje, jak ich wykorzystywać, opisując to oczywiście z całą jakby metodologią tradową, ale niewątpliwie odmalowuje obraz jakby takich wszechpotężnych, wszechogarniających kultów, które mogą być o krok przed graczami, mogą wystawiać ich na duże jakby wyzwania, też osobiste, tworzyć atmosferę zagrożenia i tym podobne. I jak to jest możliwe, że w jednym, z jednej strony w świecie, gdzie chaos jest zakazany, gdzie ludzie, gdzie istnieją jednostki aktywnie je tępiące, już pomijając oczywiście łowców czarownic, ale mamy różnego rodzaju wydane jakby łowców nagród, którzy też się w tym specjalizują. Mamy całe zakony, przecież mamy cały kościół Sigmara, który funkcjonuje i który jest, powiedzmy, no, w miarę dominujący. Ale są też inni bogowie, więc to nie jest tak, że jesteśmy w dychotomii albo Sigmar, albo bogowie chaosu, bo jest masa innych bóstw, które mogą, można wyznawać. I jak w tym całym miszmaszu nagle odnajdują się te potężne, wszechogarniające kulty, które są w stanie budować takie rozbudowane, tworzyć takie rozbudowane intrygi, próbować je wdrażać w życie i jeszcze jak to jest, że są różni bogowie chaosu. I tak odpowiedź na takie pytanie, jak to jest, że w sumie tym kultystom chaosu to nie za dobrze jest być. Taki pojawił się kiedyś materiał w Cieniach Imperium, gdzie rozmawiając o kultystach i o bogach chaosu, w przypadku akurat było Nurgla, jak to jest w ogóle, że ktoś może chcieć zostać kultystą Nurgla, no poza tym, kiedy jakaś plaga nawiedzi wioskę, w której mieszka i wszyscy giną, aż w końcu ktoś mówi, nie, ja nie będę ginął i do papy Nurgla podnosi ręce i wyskakuje mu wtedy wielki czyrak na czole, ale przynajmniej nie umrze od tej choroby i ten czyrak też nie będzie go bolał. I moim zdaniem, jakby, nie powiem, że znalazłem uniwersalną odpowiedź na to pytanie, ale ta kampania ma zmierzać zbadaniu tej kwestii z bardzo specyficzny sposób. To znaczy, kiedy czyta się fragmenty w Warhammerze o kultach chaosu, to ma się wrażenie tak, jakby się czytało jakiegoś rycerza niepokalanej z dwudziestolecia międzywojennego o masonach, albo jak sobie wejdziecie na jakąś taką yy, tradycyjnie katolicką stronę, gdzie się wpisze masoni i od razu się otwiera cała historia spisków, wpływów i tak dalej, jaki to Portugalia, nie wiem, to był zmasonizowany kraj, do tych wolnomularzy po prostu biegało, jak się zachowywało i tak dalej. A potem, kiedy z drugiej strony odpali się yy, na przykład wywiady z wolnomularzami, którzy się tam gdzieś aktywizują, to oczywiście nie, to nie jest tak i powstaje taka dwie śmieszne narracje o tym samym. Jedna jest taka demoniczna, a druga to jest taka trochę historyczna, trochę, że tu przesadzają, że to było związane z takim, a nie innym interesem Kościoła na przykład, a my to jesteśmy w sumie tacy porządni ludzie, tylko mamy takie przekonania, w których, nie wiem, ważna jest dla nas jakby no, godność człowieka, jego pozycja, wizja w ogóle i tak dalej. I moim zdaniem właśnie to, co chciałbym zrobić w Heretyckim Wrogu, to jest próba przejścia na tą, nazwijmy ją teraz, masońską stronę. To znaczy to, by zamiast istniejącej w Warhammerze narracji e, dotyczącej kultystów wywodzącej się za sfery, powiedzmy, imperialnych, przejść do kierunku tej, e, przejść do kierunku, w którym e, mówimy o narracji ze strony kultystów. Tylko, żeby nie popaść tutaj w komizm, to musimy też troszkę zastanowić się nad tym, jak ci kultyści mają wyglądać, żeby nie byli tylko tacy, jak znamy ich, nie wiem, z książek o Gotreku i Feliksie. Czyli wchodzimy do lasu, a tam jest ołtarzyk Korna i zwierzoludzie i ktoś go okłada czołem i składają ofiary z ludzi.
I generalnie skoro to następuje, nazwijmy to w źródłach Warhammerowych, to to ma miejsce. Tylko moje pytanie jest takie, czy tylko to ma miejsce? I tu właśnie otwiera się moim zdaniem bardzo duży obszar potencjału dla heretyckiego wroga. To znaczy dla zagrania treści, które są w wewnętrznym wrogu, ale obrócenia ich tak, żeby autentycznie były one w sposób nowy. To znaczy nie były one, były nie tylko jakby gamingowo, czy gamistycznie nowe, tak jak możemy to, tak jak na przykład prowadzi do tego zmiana mechaniki, ale żeby też tworzyły inną narracyjną przestrzeń, to nie tylko tak zmodyfikowaną, jak na przykład zalecają te dodatkowe ramki w wewnętrznym wrogu, tylko żeby naprawdę pozwoliły na otwarte stworzenie, znaczy inaczej, na korzystanie z tego materiału w dużej części, a jednocześnie na otwarte stworzenie innej historii, bez wypadania z wagonika i rozbijania całej kampanii. A z drugiej strony, żeby nie było to zmuszanie do grania właśnie poprzez jedziemy w wagoniku, bo gdzie indziej nic nie ma. Ja mam do tego takie podejście, to znaczy to, co widzimy, to o czym czytamy w podręcznikach, to, co znajdujemy na przykład właśnie w powieściach, to jest tylko wycinek tego, jak funkcjonuje chaos. I dla mnie dużą inspiracją jest tutaj ta purpurowa dłoń, która się pojawia jako główny kult chaosu, który jest przeciwny, przeciwnikiem bohaterów graczy. To znaczy tam nawet w samym wewnętrznym wrogu jest takie zdanie, że działa w różnych niezależnych komórkach, które mają jedno kierownictwo, ale w sumie są tak ukryte i rozproszone, że co do zasad działają niezależnie. I to jest właśnie punkt wyjścia, to znaczy to, że ponieważ nie ma jednolitej władzy w kultach chaosu, pomijając wielość tych kultów, która następuje, ponieważ nie ma y, scentralizowanej władzy, to też nie istnieje moim zdaniem jakiś właśnie taki wielki spisek iluminatów, tak to nazwijmy, który by to wszystko porządkował. To znaczy kulty działają i być może na przykład taki Tzeentch posiada pewien plan w tym całym swoim miriadzie planów, które gdzieś tam i różnych fintach w fintach, które ma poukrywane, ale kultyści nie mają tak szerokiego planu. Znaczy być może nawet Purpurowa Ręka ma plan, żeby przejąć władzę w Imperium, ale i nawet chce go realizować, ale to jest bardziej synergia różnych, różnych autonomicznych grup. I to jest pierwszy punkt. To znaczy, że nie jest to wielki spisek iluminatów, tylko jest to po prostu pewnego rodzaju hmm, inna od, inny poziom społeczeństwa, który w naturalny sposób musi funkcjonować, jeżeli funkcjonuje coś tak, taka energia i takie byty jak chaos i bogowie chaosu. I teraz to, co pojawia się nam następne, to jest to, że nie każdy kultysta chaosu jest kultystą chaosu. I w tym e, zaprzeczającym sobie zdaniu kryje się taka prawda, że należy sprecyzować, że nie każdy kultysta chaosu wie, że jest kultystą chaosu.
To znaczy zakładam, że żeby kulty mogły być tak wszechogarniające, jak na przykład napisał Trzewik, czyli żeby mogły zrobić wszystko, zaskoczyć, pojawić się znikąd, przekazać informacje, musi istnieć cała konspiracyjna sieć. Tylko żeby to była dobra konspiracja, to ta konspiracja nie może opierać się na tym, że wszyscy o wszystkim wiedzą. I oczywiście mamy ma- masę zasad konspiracyjnych, jakieś zasady trójek, że nikt więcej nie zna innych yy, osób i tak dalej, ale największą zaporą i zasłoną, a jednocześnie osłoną przed dekonspiracją jest brak pełnej wiedzy. I teraz w świecie Warhammera, który jest historycyzujący i który korzysta z różnych doświadczeń, i odwołując się do tego takiego <clears throat> instrumentarium dziewiętnastego wieku, znaczy dziewiętnastego, początku szesnastego wieku, można powiedzieć, że były to, wbrew temu, co się wydaje, to były czasy, w których istniało bardzo dużo różnych stowarzyszeń, bractw, kościołów, grup, które się zbierały. To znaczy oczywiście wolność stowarzyszeń, jakby postoświeceniowa, liberalna wolność stowarzyszeń, a metody stowarzyszenia się w średniowieczu to są dwa różne światy, ale nie zmienia to faktu, że ten człowiek nie był zindywidualizowany w średniowieczu i w renesansie, tylko funkcjonował podpisany pod bardzo wiele porządków. Był członkiem swojej parafii, mógł być członkiem bractwa, członkiem gildii, należeć do innych, mniej lub bardziej formalnych grup, które się znajdowały w tym świecie. I moim zdaniem tak samo jest w Warhammerze. On najpewniej jest pełen lóż, który właśnie gildii i tym podobnych środowisk, w których ludzie po prostu realizują swoją potrzebę społeczną, w którym się spotykają, one mogą mieć różne poglądy. I moim zdaniem większość takich miejsc, <clears throat> może poza jakimiś najwyższymi grupami, jakby, yy, ale też elementami kościołów, nie wiem, na przykład Sigmara, czy przestrzenią władzy publicznej, w której znajduje się bezpośrednio inkwizycja, yy, jest w mniejszym lub większym stopniu zinfiltrowana przez yy, kulty chaosu, choć w pewnych warunkach w sposób dość nieświadomy. To znaczy, że jeżeli w danym mieście znajduje się jeden kultysta, <clears throat> to on może być członkiem takiego bractwa. I on, i podejrzewam, tak bym przypuszczał, że kultyści działają z takich organizacji na zasadzie tak zwanego yy, entryzmu. To taka jest socjalistyczna, czy nawet chyba marksistowska ideologia działania, czy właśnie prakseologia, skoro to jest ideologia działania, żeby wchodzić w pokrewne grupy poglądowo, przejmować w nich yy, rolę kierowniczą i potem z perspektywy tej roli kierowniczej zmieniać charakter tej grupy, czyli na przykład, mówiąc to chyba Gramsci, Gramsci wymyślił, i to wyglądało tak, że marksiści wstępowali do zwykłych grup socjalistycznych, po czym je radykalizowali i zmieniali w tym kierunku materialno-dialektycznym. I takie samo działanie moim zdaniem powinni mieć kultyści chaosu, to znaczy penetrują one dane środowiska, I umieszczają w nich jakby drobne elementy chaosu bez uświadomienia na ten temat. I w tym rozumieniu i jednocześnie wykorzystują te jednostki społeczne, te jakby organizacje społeczne jako swego rodzaju nosicieli pewnych niebezpiecznych poglądów albo nosicieli pewnych zachowań kultowych. <clears throat> I jak ja to widzę, że oczywiście gdzieś jest sobie purpurowa ręka, która dopuszcza do siebie jakichś wyższych funkcjonariuszy, czy publicznych, czy bogatych kupców. Generalnie takie grupy, które mają władzę, przedstawicieli elit, którzy z jednej strony mają władzę, z drugiej strony już zatem mogą mieć świadomość co do elementów jakiegoś planu, czy mogą mieć tą wizję, to znaczy uważają się na tyle, wa- na tyle ważnych, że, uwa- że są przekonani, że e, niszczycielskie potęgi są w stanie im coś dać, a oni są w stanie dać coś w zamian. To znaczy nie wierzę, żeby prawie nikt nie zostaje kultystą chaosu, dlatego że to jest spoko. Tylko chyba raczej dlatego, że widzi, że coś ma w tym jakiś interes bądź sens. Być może jest to zemsta, być może jest to chęć zarobku, być może jest to brak innych środków. To jest jedna grupa. Druga grupa to jest taka, który, z kultystów uświadomionych, która wstępuje z braku alternatywy. I to na przykład są mutanci, którzy są wyrzuceni ze swoich środowisk, więc siłą rzeczy ciążą ku niszczycielskim potęgom, bo kto inny ich przyjmie, skoro już są wyrzuceni. I to ma dla nas dość duże, ale właśnie gracze powinni nie znajdować się ani w tej, ani w tej grupie. Oni powinni być, źle powiedzieć po środku, bo to nie jest jakaś taka drabina. Oni powinni być w takim, nazwijmy to bagnie, czyli w takich organizacjach, w których na przykład szef cechu jest uświadomionym kultystą, ale jego celem nie jest przejąć cały cech poprzez uświadomienie innych o tym, że bogowie chaosu to to i tamto, tylko w celu wykorzystania zasobów tego cechu. Czy zasobów wykorzystania gildii kupieckiej, czy zasobów wykorzystania jakiejś to loży towarzyskiej. I on może wprowadzać różne elementy. On nie musi być tylko przywódcą, może być na przykład szarą eminencją. Haha, wewnętrzny wróg. Yy, więc może być szarą eminencją w takiej, w takiej jednostce, albo może pełnić rolę skarbnika, albo może w ogóle wykorzystywać tylko pewne elementy zasobów jej do realizacji tych celów. I jak wtedy wygląda taki gracz, znaczy bohater gracza jest w tym sensie kultystą chaosu, że realizuje cele. Yy, realizuje cele kultów chaosu, ale absolutnie nie ma tego świadomości, a nawet jeżeli coś podejrzewa, to rachunek zysków i strat jest dla niego taki, że godzi się na to. To znaczy, jeżeli na przykład mamy gildię kupiecką, to bohaterem gracza może być kupiec, który w niej jest i opłaca mu się być w tej gildii, pomimo jego podejrzeń, że coś jest nie tak, dlatego że na przykład gildia wystawia mu dobre weksle, albo pożycza mu pieniądze na dobry procent, albo zapewnia mu dobre kontakty handlowe i on z tego powodu nie musi się przejmować, albo zrobili mu taki, mówiąc nowocześnie, networking i ma dobrych klientów z tego.
Więc on wie, że coś jest nie tak, albo inaczej wie, że to jest takie hmm, trochę szemrane, ale akceptuje to, bo korzyści przenoszą yy, straty. I tutaj nawet mogą wchodzić elementy takie kultowe w rozumieniu religijnym, to znaczy, że zakłada jakiś masoński w cudzysłowie fartuszek chaos, chaosu i yy, odprawia jakiś śmieszny rytuał, po którym idą sobie pić i sobie żartują, ale jakby w całokształcie metafizycznym świata yy, dołożyli jakąś cegiełkę do kultu tego czy innego boga. Yy, bo niekoniecznie musimy myśleć, że bo jakby Warhammer bardzo mocno myśli o kwestiach religijnych z perspektywy chrześcijańskiej, to znaczy, czy w ogóle judeo-chrześcijańskiej, czy w ogóle abrahamowej, ale najbardziej chrześcijańskiej w tym sensie, że ist- musi istnieć jakaś osobista relacja między bóstwem a jego wyznawcą, żeby to posiadało walor religijny. Ale nie wszystkie religie tak działają, a swego czasu mniejszość tak działała i w sumie kiedyś działał tak tylko judaizm, potem doszło chrześcijaństwo i potem doszedł islam do tego. I mimo że teraz wydaje nam się to naturalne i nie wiem, trzy i pół miliarda ludzi, którzy wierzą, wierzy w ten sposób, to przynajmniej nominalnie, albo są członkami kościołów, powinni wierzyć w ten sposób, bo tak lepiej powiedzmy, to nie zmienia to faktu, że to nie jest jedyny sposób religijności, który może funkcjonować. I moim zdaniem, biorąc pod uwagę, że świat Warhammera jest politeistyczny, to raczej nie, to zdecydowanie nie każda religia musi działać w ten sposób, a już na pewno abstrakcyjne by było, żeby wymaganym dla chaosu był ten sposób religijności. Dlatego, że wtedy tak naprawdę ten chaos opierałby się tylko na grupie elity, która chce coś na tym uzyskać, na kontakcie z chaosem, desperatach z czyrakiem na czole, o którym mówiliśmy, i bandach Norsemenów, którzy sobie wierzą w Khorna i siepią siebie na północy, na tych północnych pustkowiach chaosu. No i skąd oni wtedy czerpią tą energię, skąd czerpią wyznawców, jak to wygląda. Moim zdaniem właśnie kulty chaosu opierają się przede wszystkim na czynnościach kultowych. To znaczy na tym, że taka postać musi, że są pewne operacje magiczne, hasła, zawołania, które w sposób jednoznaczny wywołują, jakby metafizycznie czy ezoterycznie wpływają na to, że bogowie chaosu czują się zadbani. Oczywiście oni będą mieli swoich awatarów i swoich ważniejszych wyznawców, ale jeżeli na przykład do jakiegoś tradycyjnego, cechowego obyczaju, jakiegoś, jakiejś potańcówki i kilku jakby haseł wtajemniczenia, taki nowy skryba doda kilka zdań, które będą odwoływały się do kultu, nie wiem, Tzeentcha czy do kultu Slaanesha, to to też pomoże tego jemu bogu i będzie swoistą takim dobrym uczynkiem w cudzysłowie, który został dokonany na rachunek tego kultysty. I właśnie moim zdaniem Żeby gra miała dobry smak, a jednocześnie trochę inny vibe, to punktem jest właśnie umieszczenie bohaterów graczy jako członków takich stowarzyszeń, którzy do końca nie są świadomi, coś podejrzewają, biorą udział w jakichś szemranych interesach, ale są na to gotowi, może mają uświadomienie teologiczne, nazwijmy to, i jakąś świadomość metafizyczną tych zdarzeń, a może go nie mają, ale od czasu do czasu muszą wykonać jakieś takie dziwne zadanie typu o, skoro jedziesz z ładunkiem do innego miasta, to weź tutaj masz jeszcze to pudło, ktoś się po tą paczkę zgłosi i ją odbierze. I w sumie co z tego, no to jest moja gildia, ona daje mi dobre zarobki, no to przecież im to przewiozę, nie będę zaglądał do środka. A może zajrzą do środka, a może tam będzie, nie wiem, spaczeń, to zagranie z dużej, z grubej rury, ale y, może to jest w ten sposób, bo tak w sumie najlepiej go przewozić w bardzo tajemniczy spo-, w tajemniczych wypadkach. A co się stało, jeżeli dostaje taką paczkę i muszą ją przewozić i nagle atakują ich skaweni albo jacyś inni agenci skawenów? W ogóle skaweni są o tyle ważni, bo yy, ta bodajże yy, kult złot-, żółtego zęba, bodajże opisany w czwartym wewnętrznym wrogu tej nowej wersji, yy, ten kult powiązany ze skawenami czy skavenami jest właśnie bardzo ciekawy, dlatego że on w dużym stopniu opiera się na tym, że gdzieś tam są ci szczuroludzie, którzy się nie ujawniają, są ci, którzy ich widzieli, są ci, którzy ich nie widzieli i to wszystko działa na zasadzie, korzystając z tej, z, z tej zasady, że w sumie to tych szczuroludzi przecież nie ma, bo taka jest oficjalna ideologia imperium i w sumie z tego się korzysta, to jest, to jest wygodne, bo te działania są wtedy bardziej ukryte, one są realizowane za pośrednictwem jakichś innych, yy, innych jednostek. I moim zdaniem to właśnie tak każdy kult chaosu powinien działać. Powinien, po, powinien nie, nie zbierać dużej ilości osób w pełni uświadomionych. I w tym momencie z punktu gry jaką to ma zaletę? Że z jednej strony gracze zaczynają w innym punkcie, mają zagadkę postaci tego, że mogą chcieć wchodzić powoli po stronie swojego kultu, mogą więcej się o nim dowiadywać, a im więcej wiedzą, tym mogą podejmować inne decyzje. I na przykład jeżeli, i teraz będzie spoiler dla wszystkich, którzy nie znają wewnętrznego wroga, pierwszej części, znaczy w sensie obecnego tego wroga w cieniach. W, <clears throat> więc wszyscy, którzy nie chcą wiedzieć, co tam się dzieje, to proszę teraz pauzujcie ten filmik i tak naprawdę mogę się z wami pożegnać. A jeżeli jesteście gotowi na ten spoiler, w tamtej grze opiera się to na tym, że jest przygotowywany taki fikcyjny rytuał, w którym jeden z kupców chce jakby sprzedać duszę, w swoim przekonaniu chce sprzedać duszę, ofiarować duszę siedmiu innych osób za swoją duszę, którą wcześniej postawił w zastaw z demonem Gideonem za to, żeby mu się dobrze wiodło, ale nie jest to prawdą, bo tak naprawdę rytuał i tak będzie działał tak jak Gideon wcześniej, czyli demon Tzeentcha postanowił i będzie miał, zmierzał do tego, żeby otworzyć międzywymiarowy portal i wpuścić tam demony. I teraz jest pytanie, że Gra nam, wewnętrzny wróg nam mówi, że <clears throat> jacyś poszukiwacze przygód to wykryli i próbują yy, zniweczyć ten plan. A co się stanie, jeżeli po drugiej stronie będziemy? To znaczy, jeżeli bohaterowie będą mogli nieświadomie częściowo pomagać w jego realizacji, przynosić elementy do jakiejś tej świątyni, kapliczki, która znajduje się w, no, w ściekach i w kanałach i w pewnym momencie będą coraz więcej się dowiadywać i za każdym razem będą mogli dokonać wyboru, czy nadal chcą iść tą ścieżką i pomagać chaosowi, a może chcą zmienić to, a z drugiej strony, jeżeli będą chcieli zmienić, to nie będą gonić kultu, tylko będą, pod, będą wewnątrz tego kultu i będą mogli próbować go rozbić. Jakby ilość możliwości dla graczy będzie ogromna w tym momencie. Dużo większa niż pójście za wagonikiem na zasadzie cały czas gonimy purpurową dłoń i wkładamy im yy, kij w szprychy. Tylko my jesteśmy na tym rowerku, możemy ustawić kij w szprychy, a może dochodzimy do wniosku, nie, będziemy grać tak, że na pewno nam się to opłaci, albo jeszcze troszkę zarobimy, a potem zrobimy to, co trzeba. Znaczy, nie, nie chcę antycypować decyzji graczy, które będą wykonywać, ale na pewno daje im to dużo więcej możliwości i dlatego chcę to postawić w tym miejscu i być może potem wejdą oni i zostaną tymi kultystami, których znamy właśnie z powieści, czy z podręczników, czyli tymi, którzy kierują spiski, próbują coś zrobić, albo, a jak nie, to może zostaną dobrymi bohaterami i będą mogli znaleźć odkupienie. I to jest jakby pierwsza rzecz, a druga rzecz też jest taka, że w wewnętrznym wrogu mamy chyba trzy kulty chaosu. Znaczy mamy purpurową rękę, czerwoną koronę, jadeitowy, jadeitowe berło, czyli kult Slaanesha, poprzednie dwa kulty Tzeentcha i ten skaveński kult właśnie bodajże z żółtego zęba, on się tak nazywa chyba. I te trzy pod... i dlatego nawet dalej granie kultystami jest wybraniem jednej z tych stron. Zmianą stosunków, wejścia w relacje z nimi, yy, więc nadal ta gra będzie dalej ciekawa yy, i kiedy, jeżeli będą chcieli, na przykład będąc w tym Middenheimie w następnych elementach, w następnych częściach yy, wewnętrznego wroga, yy, będą nadal mieli inaczej podchodzili do tych przeciwników, albo niektóre zadania będą sami realizować, przeciwko którym tam trzeba realizować, albo będą działać przeciwko nim, ale z innej perspektywy, w innym kontekście. Yy, Więc trudno jest przewidzieć, jak ta kampania dalej się potoczy, ale na pewno moim zdaniem będzie dużo ciekawsza, jednocześnie będzie nadal pozwalała na wchodzenie w interakcję z tym e, całym materiałem. E, I nie chcę antycypować, mówię, jak będą się rozwijać decyzje, czy przejdą na dobrą stronę, czy zostaną po złej stronie, a może cały czas będą chcieli być niezaangażowani i będą próbować tylko wyciągnąć z tego pieniądze, to są pytania otwarte, ale to jest typ gry, który mnie interesuje i taki model pitchuję graczom i mam nadzieję, że taką kampanię będziecie mogli zobaczyć na kanale. Więc czekam na Wasze opinie, bo one są dla mnie cenne i kilku rzeczy się dowiedziałem przy poprzednich materiałach. Mam nadzieję, że tutaj też dowiem się czegoś ciekawego. Zapraszam Was na inne materiały na Dobrych Rzutach Eksperymentach, na innych kanałach Dobrych Rzutów. Zapraszam Was na Discorda, a jeżeli podoba Wam się to, co robimy, to możecie nas wesprzeć na Patronite. Wszystkie linki macie w opisie. Cześć!